Mam do przekazania bardzo smutną wiadomość. Polska przegrywa walkę z alkoholem. Polska topi się w alkoholu. Myślę, że choć przeżywamy miesiąc trzeźwości, to powinniśmy sobie z tego bardzo jasno zdać sprawę. Może właśnie w tym miesiącu. W 1957 roku ksiądz Blachnicki rozpoczynał krucjatę wyzwolenia człowieka. Rozpoczynał krucjatę trzeźwości. To był rok 57. W tych latach bardzo dużo o wielkiej polskiej wadzie narodowej, jaką jest pijaństwo, mówił kardynał Wyszyński. Weszło to do programu ślubów jasnogórskich, do naszego ogólnonarodowego ślubowania. Niewiele z tego wyszło. Wykańczamy się sami. To jest najbardziej przykre, że Polacy, którzy upatrują wrogów bardziej czy mniej słusznie w Brukseli, w Berlinie czy Moskwie, wykańczają się sami. W roku 2021, w pandemicznym roku, padł niechlubny rekord. Wydaliśmy na alkohol 45 miliardów złotych. Nie łudźmy się, drodzy Państwo, i nie dajmy się omamić sformułowaniami o eleganckim piciu, o zmianie stylu picia. Widzimy wszechobecną reklamę alkoholu, widzimy roześmianych ludzi reklamujących napoje alkoholowe. One pokazują tylko cząstkę prawdy, te uśmiechnięte twarze. Natomiast nie widać tego nieszczęsnego finału, który wykańcza młode pokolenie. Biorąc pod uwagę z jednej strony ogromną falę alkoholizmu, z drugiej strony fakt, że w Polsce już został zahamowany proces następowalności pokoleń, że Polska się wyludnia, no tworzy to w sumie bardzo krytyczny właściwie obraz polskiej kondycji moralnej, duchowej, ale również fizycznej. Myślę, że miesiąc sierpień, który jest miesiącem wielu wspaniałych polskich rocznic, kiedy słowo Bóg, honor, ojczyzna i patriotyzm odmieniamy i słusznie przez wszystkie możliwe przypadki, powinniśmy uświadomić sobie, że kwestia alkoholu i walki z tym nałogiem jest polską racją stanu, tak jak to mówił kardynał Stefan Wyszyński. Bardzo przypadły mi do gustu słowa, które niedawno powiedział biskup Damian Muskus, mówiący o tych zagrożeniach, których Polacy upatrują poza granicami i o tych wpływach różnych kultur czy subkultur, owszem groźnych, które przenikają do naszego kraju. Otóż biskup Muskus powiedział, że nie widział nikogo, kto by stracił życie pod wpływem tego rodzaju manifestacji, czasami głupich, czasami obrazoburczych, to fakt. Natomiast widział wielu ludzi, którzy stracili życie, rozum, Rozbiły im się rodziny poprzez alkohol. Musimy sobie to uświadomić i musimy raz jeszcze przypomnieć sobie słowa błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza, że albo Polska będzie trzeźwa, albo nie będzie jej wcale. Taką mamy, drodzy Państwo, alternatywę i wszystko jest w naszych rękach.